Żyjemy w czasach, w których podważa się prawie wszystkie wartości, na których została zbudowana cywilizacja łacińska, a co za tym idzie, w czasach totalnego chaosu. Nic więc dziwnego, że są podejmowane działania obronne w celu zachowania resztek ładu świata zachodniego. Najwyraźniej takie działania podjęto na Słowacji, gdzie wprowadzono poprawki w konstytucji dotyczące kwestii najistotniejszych. Zgodnie z przyjętą poprawką Republika Słowacka zachowuje suwerenność we wszystkich kwestiach dotyczących tożsamości narodowej, zwłaszcza kulturowych, etycznych i edukacyjnych. Uznawane są wyłącznie płeć męska i żeńska. Program szkolny musi respektować kulturowe i etyczne normy zapisane w Konstytucji. Wpisano również ochronę dzieci przed seksualizacją w szkołach. Wykluczono możliwość adopcji przez pary jednopłciowe. Wprowadzono zakaz surogacji oraz zagwarantowano dzieciom prawa do poznania biologicznych rodziców. Do Konstytucji wpisano także gwarancję równości kobiet i mężczyzn w zakresie wynagradzania. Zmiany w Konstytucji nadają prymat przepisom słowackim nad unijnymi w sprawach dotyczących tożsamości narodowej. Premier Robert Fico nazwał te poprawki tamą przeciw progresywizmowi, odzwierciedlając swoje konserwatywne stanowisko w kwestiach społecznych. Krytycy, w tym obrońcy praw człowieka i środowiska prawnicze, wskazują, że nowelizacja może stać w sprzeczności z zobowiązaniami Słowacji jako państwa Unii Europejskiej oraz z podpisanymi przez nią traktatami międzynarodowymi.